Z tego, co się orientuję, to już jest 14. edycja pożegnania zimy, przywitania wiosny. W zeszłym roku, no wiadomo, jaka była sytuacja, musieliśmy to odwołać, no ale w tym roku już stwierdziliśmy, że nie odpuścimy i będziemy jednak tą tradycję kultywować, ponieważ jak widać, no jednak są chętni, którzy dalej chcą to <clears throat> z nami, o, jak ładnie nam jeszcze przydzwoniło, którzy chcą z nami jeździć i nad rzekę i żegnać zimę.
Jak zawsze będzie topienie Marzana.
Nie, nie topienie, a palenie, tak właśnie, bo próbuję cały czas obalić ten mit, że my go topimy. Tak faktycznie było na samym początku, no później jednak stwierdziliśmy, że wolimy go jednak spalić, a nie utopić, ponieważ nie wiadomo, gdzie popłynie, a jak jeszcze wyjdzie, to co? A tak to mamy przynajmniej pewność, że już pożegnamy się z nim na zawsze. No w tym roku mamy jeszcze jednego gościa, który będzie żegnał się, ale to zostawimy go sobie nad rzeką. No, ci, którzy pojadą, to zobaczą, o co chodzi. Jedziemy tutaj ulicą Mineralną, później Wyszyńskiego, na ścieżkę rowerową do Suchej Wsi. Tam w tym roku jeszcze udało się <clears throat> po uzgodnieniu z Lasami Państwowymi zrobić taką pogadankę małą, mianowicie zaprzyjaźniona pani z Lasów Państwowych opowie nam o tym, jak się odnaleźć w lesie. No i następnie pojedziemy przez Klekowiec na Topisz, gdzie, że tak powiem, ceremonia się wypełni.